Witajcie, widzowie. Dzisiaj nagrywam o drugim kanale pod rząd, który, znaczy pod rząd. Po prostu kontynuujemy maraton, tak jak obiecałem. E, zaczynając, jest to kanał Agro Team YouTube. I powiem tak, ten kanał nie jest sto procent scam, bo dopiero jeszcze nie ma wyników konkursów, a to dlaczego? Są trzy konkursy w ciągu chwili dosłownie. Tak, no raz na tydzień sobie wrzucę jakiś konkurs z dupy. Na pięćdziesiąt złotych PaySafeCard. Y, tutaj nic innego takiego nie ma, jakiś Bronstos, no, fajny content. E, mamy trzy konkursy, zobaczmy pierwszy. Zasady w opisie. Jak yy, zostaw łapkę w górę i napisz biorę udział, wyniki na sto pięćdziesiąt subskrypcji. Pierwszy konkurs, drugi. Jest to dokładnie to samo, tylko że sto subskrypcji. I mamy to. Tak samo, sto subskrypcji. E, czyli sto złotych na sto subskrypcji, na sto pięćdziesiąt kolejny PaySafeCard. Okej. Jest to dziwne, ale może to być legit, ale czemu uważam, że to jest najprawdopodobniej scam? Tutaj komentarze są normalne. Jeszcze sobie sprawdzę to, bo to może być jakieś dziwne. Nie, nie jest to multikonto. Ale pod jednym z tych konkursów było widać dużo, bardzo dużo, dużo multikont. E, I to było tutaj. X D G. Dziwna nazwa. Konto założone niedawno. Może to być multikonto, ale nie sto procent, ale dobra. E, poskrolujmy sobie trochę. Team LOL. To sprawdzałem, to nie jest Lodu Eki O U. Fajnie. Ej, a ten film kiedy został stworzony? dziesiątego maja, nie no, no. Przypadek. Projekt L. Oho, ho, ho, ho. To po stworzeniu kont... Pierwsze co w... i piszesz, nie? Dobra, dalej. Dziwna nazwa. O, czwartego maja. Wiecie, wiecie do czego zmierzam. Tworzenie sobie... Większość tych tutaj kont to są multikonta. Patrzcie to. Jest to robienie sobie alibi. O, to konto wygrało. E, to nie jest moje multikonto. Zobaczmy jeszcze pod najnowszym filmem z tego... Dobra, jeszcze nie będę tego skamem nazywał, ale domyślam się, że to jest skam. Tutaj, czy też tak jest? Tu już o dziwo jest mniej, ale też się pojawiają multikonta. To jest prawie na pewno multikonto. I pod jednym po prostu zaspamił, pod innymi nie. E, więc co, no... Link do tego kanału zostawię. Ja wam powiem tak, zostawiam subskrypcję, będę śledzić, jak to się działa. Jeżeli będą wyniki, to zobaczymy, jakie konto wygra i nagram drugi odcinek, żeby się upewnić, więc ja ten kanał będę śledzić. Przepraszam, że dzisiaj krótszy odcinek, ale z tych, co wy mi podsyłaliście... Ja, ja mam do was prośbę, bo Ja zauważyłem, że wy troszeczkę nie weryfikujecie tego, co mi podsyłacie. I były takie kanały, które mi podsyłaliście, które były legitne. Więc widzowie, weryfikujcie to, co wysyłajcie, co wysyłacie, bo nie wszystkie konkursy są, jakby to powiedzieć, skamem. Więc weryfikujcie to, bo czasami wysyłacie naprawdę legitne yy, konta. Więc wysyłajcie na mądrzy ludzie, dokładnie wysyłajcie yy, tutaj na YouTube chat od teraz, bo chcę mieć segregację. Więc co, to by było na tyle, trzymajcie się i cześć.